W poniedziałkowym cyklu Wielkie Kino amerykańska komedia Jeden bilet na dwóch. Na święto Dziękczynienia ojciec rodziny wraca z Nowego Jorku do domu. Jednak od samego początku prześladuje go pech. Najpierw spóźnia się samolot, a potem przez resztę podróży towarzyszy mu niezwykle męczący i namolny pasażer. Jeden bilet na dwóch. Ten przezabawny film obejrzą Państwo w poniedziałek 20 grudnia o godzinie 20.
Nowa generacja zamków Gerdy posiada 4 miliardy kombinacji, więcej niż mieszkań na świecie. A test Instytutu Mechaniki Precyzyjnej. Zamek Gerda to twój klucz do bezpieczeństwa. Gerda.
I've been loving you too long to stop now.
Guma do żucia Trex. Pocałunki bez cukru. O smaku miętowym i truskawkowym.
You want to be
BASF. Nowa taśma wideo. Chromowana powierzchnia gwarantuje fantastyczne kolory. Nawet gdy nagrywasz 2000 razy. Wciąż i wciąż od nowa. BASF. Fantastyczne kolory gwarantowane 2000 razy.
Niełatwo stać się ciastem. Często nie wyrasta ze mnie nic dobrego. Ale jest doktor Oetker. Proszek do pieczenia, cukier waniliowy i inne składniki. I oto jestem prawdziwym ciastem.
Doktor Oetker. Przepis na sukces.
What was the shooting in the village, huh?